Stretching dla zupełnie początkujących. Stajemy wyprostowani i zaczynamy kręcić głową. 5 razy w jedną stronę, 5 razy w drugą stronę. Obszerne krążenia. Może być powoli, żeby nie zakręciło się w głowie. I w drugą stronę. Następnie lewo, prawo, lewo, prawo. Następnie unosimy ręce do góry i wymachujemy. Do tyłu i przed siebie krzyżujemy. Dynamiczne wyrzuty. Staramy się cały czas, żeby łopatki były ściągnięte do kręgosłupa. 10 powtórzeń. Barkami do tyłu 5 powtórzeń, potem do przodu 5 powtórzeń. Obszerne krążenia i następnie na zmianę. Następnie obszerne krążenia klatką piersiową. Staramy się, aby tułów stał w miejscu, czyli nie kręcimy również tułowiem. Chodzi sama klatka piersiowa. 5 razy w jedną stronę, 5 razy w drugą stronę. W bok, w lewo i w prawo. Również przekrzywiamy się tułowiem.
Następnie schodzimy do pozycji dolnego przysiadu, jak najbardziej w dół jesteśmy w stanie, tak aby zachować proste plecy i prosty odcinek lędźwiowy, żeby nie przeprostowywać go, żeby nie pogłębiać lordozy. Trzymamy kolana na zewnątrz i trzymamy taką pozycję. Świetnie możemy tutaj świetne ćwiczenie na mobilizację bioder. Ostatnie ćwiczenie, jesteśmy w pozycji wykroku. Nasze kolano spoczywa na ziemi, druga noga jest przed nami i idziemy do przodu. Świetnie mobilizujemy staw biodrowy. Kilka sekund przytrzymać i wracamy do pozycji. I potem to samo na drugą nogę. Staramy się mieć napięty brzuch, jak najbardziej wyprostowane plecy. I trzymamy kilka sekund. I wracamy.